Witam wszystkich. W związku z zaistniałą taką sytuacją kolejny jazgot na Kościół katolicki i księży, duchowieństwo Kościoła katolickiego w związku z homilią wygłoszoną przez księdza Małkowskiego u Salezjanów w Poznaniu, świętego Jana Bosko, gdzie jakaś zgraja <clears throat> ludzi wtargnęła do kościoła i zakłóciła mszę i kazanie księdza Małkowskiego. To jest bardzo smutne, że dochodzi do takich rzeczy. Zaczęło się to wszystko, tak myślę, od księdza arcybiskupa Wielgusa, powtarzam to kolejny raz. Później w kolejności był ksiądz Sławomir Żarski, któremu rezydent Polski zwrócił uwagę odnośnie treści jego kazania. Ksiądz Żarski polecił rezydentowi homilię, treść tej homilii i więcej tego nie komentował. Dzisiaj widzimy kolejny atak wrogów Kościoła na księdza Małkowskiego. Podczas kazania u Salezjanów ksiądz Małkowski wielokrotnie miał przerwane kazanie jakimiś oklaskami, dyskusjami i tak dalej, także jest to niedopuszczalne. Ja byłem zbulwersowany tą sytuacją. Próbowałem dodzwonić się do parafii świętego Jana Bosko w Poznaniu. Z początku były jakieś trudności, ale później ksiądz proboszcz odebrał i właśnie tak to skwitował, że poznaniacy, którzy dzwonią do niego, to wszyscy krytykują zaistniałą sytuację, a dopiero trzeci telefon był, który, prawda, popierał księdza Małkowskiego. Także jest to bardzo smutne. Także ja tu z archidiecezją poznańską mam długoletni kontakt, ponieważ tam rodzina mojej żony pochodzi z Leszna, ślub brałem u świętego Jana, u świętego Mikołaja w obecnej Bazylice Mniejszej. Także też pielgrzymowałem kiedyś z Chrystusowcami przez kilka lat, nie pamiętam dokładnie ile, ale było to bardzo wspaniałe pielgrzymki do Matki Bożej Pocieszenia w Górce Duchownej. Później też takie było małe jakieś spięcie, gdzie były ksiądz proboszcz nie życzył sobie Chrystusowców, a naprawdę są to <laughs> wspaniali księża, ale po jakimś czasie, po jakimś tam przebojami ksiądz proboszcz się zgodził i Chrystusowcy chodzą do dzisiaj, chociaż dzisiaj jest małe powołanie Do kapłaństwa. Także prowadzi obecnie pielgrzymki do Matki Bożej Pocieszenia ksiądz proboszcz parafii Murkowo, ale też uczestniczą wszyscy księża chrystusowcy. Jest to bardzo smutne, także musimy modlić się i działać, protestować. Nie tylko modlitwa, ale też czyn. Ja tutaj jeszcze przytoczę taką sprawę. Opowiadał kiedyś ksiądz proboszcz, nie wiem, czy sobie życzy, żebym to powiedział, ale ja po prostu mówię o tym. W latach 70. zostali zaproszeni jako księża przez zakonnika polskiego do Włoch. Kiedy przyjechali tam i stawili się przed furtą, ksiądz zakonny powiedział, że nie potrzebuje tu żadnych przybłędów. No tak, <laughs> także widzimy, jak diabeł miesza nawet wśród duchowieństwa. Ale było coś kiedyś takiego, że nasz ksiądz proboszcz z tym księdzem, z którym wtedy byli we Włoszech, spotkali się bodajże na ingresie naszego papieża Jana Pawła II i właśnie nasz proboszcz powiedział, że no właśnie, są teraz tutaj ci księża przybłędzi, którzy przybyli na ingres papieża Jana Pawła II, więc ten ksiądz zakonny bardzo się poczerwieniał, zmieszał się i tyle. Także widzimy, jaki jest zjadliwy atak masonerii i ich sługusów na Kościół. Musimy się modlić, naprawdę otaczać modlitwą i też protestować w postaci różnych jakichś petycji gdzieś i tak dalej, jakieś marsze organizować. Także to dziękuję wszystkim za uwagę. Szczęść Boże.